Dzień dobry, elo, elo widzowie, no. Dzisiaj gramy w Stumble Guys, przetestuję sobie nowego skinka, na którego troszkę zbierałem. Jest to Diamond Banana i oczywiście emoteczkę, coś specjalnego, walenie. Wypróbuję to na nowej mapie Cannonball Chaos. Tam mamy pierwszą mapę, wspinaczkę, e, normalną wspinaczkę, która was denerwuje. Wiecie, taka z tymi piłkami. A druga to jest z, armat, z armatkami, że jesteście i do was strzela statek. Na końcu jest połączenie tych dwóch map. E, nie podobała mi się, jak ostatnio grałem w tą mapę, ale no, Cannon Climb jest pierwsze i drugie jest właśnie z tymi armatkami. Ostatnio mi się nie podobała, jak grałem, bo tam jest taki chaos, tak jak no wiesz, tak jak jest w tytule nawet, ale no, wiecie no, mogliby się bardziej postarać, nie tylko dodawać, dodawać kulę. No kurde, kto by to słyszał. Dobrze, w każdym razie, razie sobie lecimy na górę. Kurde, dobra, sorry. Zawsze mi się udawało. Gość na desce. W ogóle co się stało z tą gier, grą? Widzieliście, że już kilka games chyba nie ma tej gry? Nie jestem w ogóle na czasie, grałem w to ostatnio trzy miesiące temu. Oprócz, no nie no, coś zbierałem na bananka, no to trochę wcześniej, ale pamiętam, jak były tylko cztery specjalne skiny. Moim najrzadszym skinem jest Amethyst Nyx. Wydropiłem ją, bo sobie kupiłem pakiecik. Dobra, zaczynamy rundę. Tutaj się zrespiłem. Nie, tutaj. O kurde. Dobra. Speed it up. Dobra, czekajcie. Dobra, nagrywa się, sorry. Dobra, tutaj ziomek nie. Leży. O nie. Ja zaraz to leży. Dobra. Finał. Finał. Amen no. Wygramy to. Ludziska. Wygramy to. Wiem, że to wygramy. Wiem, że to przegramy. Nie, to już przegramy. Ta mapa jest okropna, spójrzcie tylko na to. Okropna. Lecimy. No. No co tu się odwala? Co to ma być, ludzie?
Dobra, przegrałem. Ale no, drugie miejsce, no. Dobrze. Widzowie, no to by było na tyle. Chyba że jeszcze mam jakiegoś spina tutaj. E, nie. No to dziękuję wam za oglądanie. I do widzenia. Subskrybujcie. To w ogóle to, no. To jest mój wymarzony skin. Pa!